Na początku tego tygodnia z Rządowych Rezerw Strategicznych Pomorski Urząd Wojewódzki otrzymał maseczki dla mieszkańców województwa pomorskiego i te maseczki zostały przekazane dla poszczególnych powiatów, w tym powiatu puckiego, a powiat pucki rozdzielił na poszczególne gminy. Dla miasta Helu przydzielono trzynaście tysięcy maseczek, to jest cztery maseczki na osobę z pewną rezerwą, bo y, mieszkańców jest około trzech tysięcy osiemdziesięciu osób. Pracownik Urzędu Miasta Helu rozdysponowuje je pośród mieszkańców. Tego typu maseczki są do odbioru nieodpłatnie. Akcja jest do wydania, zaspokojenia potrzeb, więc wydania prawie wszystkich maseczek. Główny punkt na dzień dzisiejszy jest przy Urzędzie Miasta, więc taki punkt, gdzie duży ruch osobowy się odbywa. Jest to miejsce najbardziej znane dla mieszkańców. Przygotowane są w odpowiedniej takich koszulkach foliowych po cztery sztuki, więc jakby dla jednej osoby i teraz jeżeli ktoś podejdzie i powie, że ma tyle osób, no to tyle tych maseczek otrzyma.